Po raz kolejny witam Państwa w salonie Plichta w Gdańsku. Jeżeli sądzicie, że Skody są nudne i nie chwytają za serce swoim wyglądem, pora na zmianę zdania. Otóż chciałem Państwu przedstawić nowego Spacebacka w wersji Style Plus. Zapraszam. Wersja Style Plus wyróżnia się czarnymi elementami czy to na klapie, czy na dachu naszego Rapida, co z pewnością dodaje mu takiego zadziornego charakteru. Ponadto Spaceback przestał być liftbackiem i stał się hatchbackiem, co zresztą widzicie. W porównaniu do swojego protoplasty jest krótszy o około osiemnaście centymetrów. Pojemność bagażnika niestety też zmalała. Nie mamy tu już pięciuset pięćdziesięciu litrów, tylko czterysta piętnaście. Ale trzeba przyznać, że jest bardzo foremny bagażnik, przez co możemy w pełni wykorzystać jego pojemność. Patrząc od przodu, elementy wersji Style Plus znajdziemy na lusterkach w postaci czarnego lakieru oraz na świetnie wyglądających siedemnastocalowych alufelgach. Generalnie z przodu czy pod maską nie powinniśmy doszukiwać się nowości, ponieważ mamy tutaj do czynienia z dobrze znanymi jednostkami. Poczynając od jeden dwa M P I, jednostki wolnosącej, idąc przez jeden dwa T S I oraz topowe jeden cztery T S I, kończąc na wysokoprężnym jeden sześć T D I. Będąc w środku naszego Rapida Spaceback Style Plus, należy podkreślić fajnie wyglądające fotele z delikatnym trzymaniem bocznym oraz z zintegrowanymi zagłówkami. Ponadto posiadają one dość ciekawą szatę graficzną w postaci czerwonych przeszyć. Dodaje to takiego sportowego charakteru wewnątrz. Ponadto czujemy się tutaj jak w każdej innej Skodzie. Jest bardzo przyjemnie, wszystko mamy pod ręką na miejscu, więc nikt nie będzie miał żadnych problemów z odnalezieniem się tutaj. Ceny Spacebacka zaczynają się od czterdziestu ośmiu i pół tysiąca złotych, co jest wynikiem takim samym jak w przypadku zwykłego Rapida. Dla oszczędnych Skoda przygotowała wersję z instalacją L P G w cenie czterech tysięcy złotych, dostępną w, w silniku jeden dwa M P I. Bez wątpienia nowy Rapid Spaceback, szczególnie wersja Style Plus, taka jak nasza, jest naprawdę godnym uwagi samochodem miejskim. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia.